Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival według kobiet. Yy, w dzisiejszym odcinku będziemy rozbudowywać mój domek. Yy, zrobimy coś większego, magazyn podziemny zrobimy. Yy, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale najpierw yy, co? No trzeba zbierać materiały. Dlatego trochę porąbię drewna i jak już będę miała to drewno, to do was wrócę. A zatem do zobaczenia. Okej, jestem. Yy, jak widzicie, mam już moje drewienko. Ym, w skrzynce mam jakieś drewno? Nie. Ale to może się wypakuję. Yy, mam trochę trzciny, bo byłam na bagnach. Yy, jak będziecie chcieli... A kurde. Jak będziecie chcieli, yy, to mogę was tam... To w następnym odcinku możemy tam pójść. Yy, tak, yy, jeszcze żelazo trochę zdobyłam. Ciebie tu, ciebie tu. No. Okej, i ciebie tu, a ciebie tu i już. Dobra. I to najpierw musimy nasz domcia zniszczyć. Tak, musimy nasz domcia zniszczyć, yy, ponieważ... Ponieważ... Yy, w tym miejscu też coś planuję. A zatem mam miejsce... A, takie sobie. Mhm. Yy, bo to te moje rzeczy... Wezmę sobie tu.
No i teraz y, uporządkowałem. Tak. Kilo. Nie to, tylko to, to, to. Aha. Um. Teraz żelazo, węgle. Ty też tu. Mm. Teraz schaby. Jezu, kum. Tak, ciebie tu. Jabłka w sumie można zostawić. Jajko, trzcina to można wywalić. To, to, kopy, to, to, to daję tu. Yy, mieczor też. Okej, yy, to dajemy. A to wywalamy. Okej. No i do tyłu. Boże, to jest dziadostwo. Te nasiona to jest dziadostwo. Rzucę je tu. Te nasiona to jest dziadostwo. To znaczy, na razie to jest dziadostwo, potem będzie dobre. Jak sobie już zrobię motykę i będę robić chlebcio. Okej, mój domek został już zniszczony, tak. To są jego pozostałości. Ja na jego miejsce wybuduję sobie nowy domcio. Um, tak, jeszcze jak była ta pauza, to sobie uzbierałam trochę świerkowego drewna. E, tak, i jeszcze e, ja zmieniałam sobie na kreatywny, dlatego, bo chciałam znów dojść. E, tak, nie, że ja czytuję, tylko ja zawsze jak chcę gdzieś dojść e, tak daleko, bo musiałam pójść trochę daleko, e, no to Zmieniam sobie tryb gry, żeby po prostu oszczędzić yy, czasu. Yy, dlatego zaczniemy sobie go dzisiaj budować. Yy, więc może tak zaczniemy, że tu będzie wejście do domu. Tu będzie wejście do domu. Yy, dzisiaj zrobimy tylko obramowanie oczywiście. Tu będzie wejście. Hmm. I to będzie raz, dwa. Tak, raz, dwa i tutaj będzie zawinięcie. Zawinięcie może będzie z, z zwykłego. No, to ja z, na razie zostawię um, hmm. Jeden, dwa, trzy. To będzie przejście. Hmm. Jeden, dwa, trzy, dwa, hmm. Jeden, dwa i tu. Jakoś to tam pójdzie. Tak, e, przepraszam, że taki krótki ten odcinek, ale ja po prostu nie mam pomysłów e, na te odcinki. E, dlatego dzisiaj może wstawię jeszcze drugi odcinek. E, tak, dzisiaj wstawię drugi odcinek, ale nie z tej serii, tylko z sposoby na Minecrafta um, albo z czegoś innego. Yy, a zatem yy, widzimy się już w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!